Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa wraz z Jankiem Bodakowskim, redaktorem. Mamy kolejny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury i chcemy dzisiaj powiedzieć między innymi o tych protestach, które cały czas są, marsze czarne, narażając nas na, na rozwój wirusa. I właśnie, i widzę, że powoli, powoli rządzący są rakiem się wycofywać z tego, co orzekł Trybunał Konstytucyjny, że e, zgodnie z trzydziestym ósmym artykułem Konstytucji, e, że e, powiedzmy pozwalanie na zabijanie dzieci ze względów eugenicznych jest zgodne z Konstytucją i koniec.
Zacznijmy od tego, że polska konstytucja w swoim artykule trzydziestym ósmym, tutaj zacytuję ten artykuł, który stwierdza: Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. I to jest sformułowanie bardzo jasne, każdemu człowiekowi prawną ochronę życia.
Tak.
Jeżeli się chce zgodnie z polską konstytucją zabijać nienarodzone dzieci, to trzeba zmienić, to trzeba zmienić konstytucję w taki sposób, żeby Rzeczpospolita Polska zapewniała nie każdemu, ale na przykład tylko zdrowemu człowiekowi prawną ochronę życia.
Czyli to łamanie Konstytucji. Konstytucję. Oczywiście. Prawo do życia i koniec.
I wtedy będziemy mogli sobie swobodnie zabijać wszystkie nienarodzone dzieci chore, a także tych wszystkich chorych narodzonych i na pewno na tym bardzo zyska ZUS i zyska N F Z, jak, jak, jak będziemy realizować takie eugeniczne, eugeniczne pomysły.
Tak.
Właśnie taki pomysł zabijania ludzi chorych, niepełnosprawnych, to jest klasyczny pomysł eugeniczny. Eugenicz, eugenika to jest praktyka, nauka o hodowli rasy. Ona była realizowana w Stanach Zjednoczonych, w Skandynawii. Na tle tych doświadczeń właśnie naziści stworzyli swoją eugenikę i mordowali tych ludzi.
Chorych, upośledzonych.
To chorych, upośledzonych, tak to było. I moim zdaniem, proszę księdza, ksiądz się myli. PiS się nie wycofuje, ponieważ tą decyzję podjął Trybunał Konstytucyjny, który jest niezależny od PiSu. Natomiast moim zdaniem PiS,
Ja wiem, ale jest kwestia zapisu, już powinna być publikacja, przepraszam. Powinna być publikacja. I teraz też i premier się wycofuje rakiem, i prezydent, na którego głosowaliśmy. Co się dzieje?
ale proszę księdza, oni się nie wycofują, ponieważ ja od bardzo wielu lat, bardzo wiele razy w swoich artykułach pisałem o tym, że PiS jest partią proaborcyjną. Politycy PiSu zawsze opowiadali się publicznie,
No ale to różnie, to nie można o wszystkich. No dobrze.
Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński zawsze opowiadali się za kompromisem aborcyjnym.
To, że my nie mamy swojej, jako katolicy, swojej reprezentacji w parlamencie, która jednoznacznie będzie się opierać i będzie na tyle silna, że będzie naszym katolickim głosem w parlamencie, to jest nasz problem. Natomiast jasne były deklaracje PiSu przed wyborami wszystkimi, a poza tym przez sześć lat rządów PiSu PiS jednoznacznie opowiadał się za utrzymaniem kompromisu aborcyjnego, odrzucając wszystkie społeczne projekty e, mające na celu e, za ograniczenie aborcji.
Kompromis.
One były popierane przez setki tysięcy ludzi i wszystkie one nawet nie były procedowane, one wszystkie ulądowały w koszu na śmieci.
No dobra, ale chwileczkę. No, no obronię swojego stanowiska, dlatego, bo e, powiedzmy odbyło się to posiedzenie, e, posiedzenie w Trybunale Konstytucyjnym, bo, bo mógł być odwleczony na kilka lat. E, tak jak na przykład niejaki pan Sanocki zgłosił do Trybunału Konstytucyjnego, były poseł, e, e, taką propozycję, żeby między innymi były wybory, były mandaty, jak to się nazywa?
Jednomandatowe okręgi wyborcze,
Nie, jednomandatowe okręgi wyborcze.
czyli ordynacja większościowa.
Tak, bo on nie ma możliwości, co jest niezgodne z konstytucją,
Jego zdaniem,
no dobra, jego zdaniem, ale ma rację, bo on powinien starać się do parlamentu bez przynależności do partii, a nie ma takiej możliwości. I zgłosił to i jest w zamrażarce w Trybunale Konstytucyjnym. Dlatego mówię, to była wola również polityczna, że odbył się Trybunał Konstytucyjny i uznano, że, że ta przesłanka eugenistyczna niezgodna z konstytucją.
tym, że or...
Amen.
Z tym, że Trybunał Konstytucyjny to jest po tym, jak PiS zagłosował na tych sędziów, oni są całkowicie niezależni. PiS może im nagwizdać i oni robią, co chcą.
Niezależni.
Więc nie, moim zdaniem feministki kłamią.
Oczywiście. No ale przepraszam bardzo, no tak jak prezydent też jest powiązany z formacją e, jakąś polityczną, tak samo tutaj.
Jest, ale tylko że teraz w drugiej, drugiej kadencji pan prezydent już nie może być wybrany na trzecią kadencję, więc jest całkowicie niezależny.
Wiemy, wiem, niezależny i, i dlatego to, co robi, to, to nie podoba mi się, bo ja na niego głosowałem, wspieraliśmy go tutaj wielokrotnie i to mi się nie podoba.
Mhm.
Protestuję wobec tego. Tak samo tutaj no wiemy, że, że odbył się, że Trybunał Konstytucyjny zebrał się, no i teraz dlaczego nie ma publikacji?
Ja jeszcze dowiedziałem się, że, że prawdopodobnie jak ta publikacja będzie, to po prostu jeszcze raz uchwalą ten, ten, ten zapis i, i sytuacja będzie taka sama. Natomiast ja bym zwrócił także na to, jakie są skutki myślenia takiego aborcyjnego, które jest promowane przez właśnie środowiska lewicowe, pseudoliberalne.
Ja już od bardzo wielu lat mówię o tym, że dziś aborcja, jutro Auschwitz.
No tak.
I lewica negując to, że lewica neguje to, że płód jest człowiekiem, bo twierdzi, że płód nie jest w pełni rozwiniętym człowiekiem.
No to jest, ale to są nieuki, przepraszam, drodzy Państwo, to są nieuki, bo powiem, od trzynastego dnia, dnia kształtują się zawiązki nerwów, embriologia o tym mówi, w czwartym tygodniu rytmicznie serce bije, w dziesiątym tygodniu można sporządzić dowód osobisty spełniający wymogi kryminologii.
Tylko że,
Można uzyskać odcisk linii papilarnych opuszka palca wskazującego, czego nie da się podrobić. Do trzeciego miesiąca wszelkie organy zostają wykształcone, a na miesiąc przed urodzeniem się dziecka soczewka oczna osiąga szczyt rozwoju. A więc genetyka, embriologia, psychologia prenatalna mówi, że jest to istota ludzka.
ale zgodzi się ksiądz z tym, że rozwój człowieka trwa do dwudziestego pierwszego roku życia po urodzeniu. Jeżeli przyjmiemy lewicową, lewicową teorię, że rodzic może zabić dziecko, bo ono jest nierozwinięte, to na pewno może też zabić nastolatka, który jest nierozwinięty, bo nie ma pełnych połączeń nerwowych, dlatego nastolatki nie ponoszą odpowiedzialności karnej za swoje czyny albo w niższym zakresie.
Zgoda też. No to...
Jeżeli przyjmiemy, że możemy człowieka nie w pełni rozwiniętego zabić, bo jest nie w pełni rozwinięty, to możemy też zabijać ludzi po urodzeniu.
Ale to jest tylko ich myślenie chore, przepraszam bardzo.
Ale tu trzeba zwracać uwagę, jakie są, jakie są konsekwencje.
To jest my, myślenie chore, nie są to przesłanki naukowe. I koniec, kropka.
Jeszcze do tego warto sobie przypomnieć, że jeżeli każdy z nas jest uzależniony od życia społecznego, tak jak, tak jak embrion jest uzależniony od swojej mamy, tak my jesteśmy od, uzależnieni od, od społeczeństwa.
Zgoda.
Jak nam wyłączą wodociągi, to większość z nas nie ma dostępu do wody pitnej, do żywności.
Zgoda. No ale to na tej podstawie nie powiemy, że jak nam wyłączą wodę i tak dalej, że nie, my nie jesteśmy istotami ludzkimi.
I tak. Ale, ale idąc tropem myślenia lewicowego może pójść. A może być to bardzo atrakcyjne myślenie, ponieważ mamy problem z bankructwem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli systemu emerytalnego i systemu leczniczego. Mamy problem taki, że w Polsce coraz jest mniej osób, które są w wieku produkcyjnym i płacą składki, i nie ma za co, co utrzymać systemu emerytalnego i systemu ochrony zdrowia.
Zgoda.
Więc w pewnym momencie, jak ludziom zaszczepimy tą mentalność aborcyjną, że można zabijać ludzi, którzy, którzy są dla nas problemem, to następnym krokiem będzie pomysł tego, żeby pozabijać tych wszystkich emerytów i chorych, którzy są dla nas ciężarem, bo jak dzisiaj ta, ta ci ludzie wychodzą na ulicę i mówią, że ja nie chcę, żeby jakieś dziecko było dla mnie ciężarem, to oni mogą wyjść jutro na, na ulicę i powiedzieć, że babcia jest ciężarem i trzeba babcię zlikwidować, bo dlaczego ja mam młody płacić jakieś składki na babcię?
Faszystowska. Tak. No, że babcia jest ciężarem. Tak. A teraz e, zastanówmy się, jak to wygląda w innych religiach, chociażby w islamie czy, czy w judaizmie.
A to jest bardzo ciekawe, bo, bo tutaj ja sobie prześledziłem to, jakie, jakie mają, jaki stosunek do aborcji ma judaizm i islam i okazuje się, że w judaizmie i islamie aborcja jest dopuszczalna.
Właśnie.
W ustawodawstwo, i to nie tylko, to też na gruncie religijnym, ale także na gruncie prawa. O wiele bardziej liberalne ustawodawstwo aborcyjne jest w Iranie, w Arabii Saudyjskiej i w Izraelu. I tu można zrozumieć, dlaczego lewica bardzo chętnie przyjmuje sobie tych wszystkich, dlaczego tak dobrze dogaduje się z Żydami i islamistami, ponieważ wbrew temu, że pomimo tego, że wydają się to systemy bardzo podporządkujące życie społeczne religii, to one formę ustrojową, którą tworzą, jest ona zbieżna z poglądami lewicy i się dopasowuje w pewnym momencie.
A. No, czyli oni wybierają tych, którzy ich wspierają i koniec.
I dlatego na przykład zwalczają, zwalczają, zwalczają Kościół katolicki. A ma to swoje konteksty, można także dopatrywać się pewnych kulturowych konsekwencji, bo nie oszukujmy się, twórcami ruchu komunistycznego i aktywnymi działaczami ruchu komunistycznego, który jest proaborcyjny, no właśnie Sowieci jako pierwsi zalegalizowali aborcję, byli Żydzi. Takim przykładem takiej osoby, bardzo takim spektakularnym moim zdaniem, jest Helena Wolińska. Fajga Minga dla, dla Nielak, która była prokuratorem wojskowym za czasów komunistycznych i była współodpowiedzialna za mordowanie polskich patriotów, między innymi generała Fieldorfa. I kiedy zakończyła swoją karierę w aparacie terroru komunistycznego i przestała mordować polskich patriotów, to zajęła się działalnością naukową i między innymi wydała książkę w sześćdziesiątym drugim roku Przerywanie ciąży w świetle prawa karnego, w której tej książce domagała się całkowitej legalizacji aborcji.
No tak.
Więc
Ale była legalizacja całkowita od pięćdziesiątego szóstego roku, także to ona...
i nie, nie przy, przypominajmy sobie, że teraz w tym kontekście tak właśnie poparcia komunizmu, ruchu komunistycznego, warto jest jakiś taki list jakichś generałów, których jak się spojrzy na ich życiorysy, to, to głęboka komuna, którzy popierają te e, strajki kobiet
No a wcześniej katowali patriotów.
i byli odpowiedzialni za, za po prostu za współudział w budowie terroru państwa, państwa totalitarnego komunizmu. I taką antydemokratyczną tożsamość zwolenników aborcji widać właśnie w tym, jak oni podchodzą do debaty publicznej. Bo ja przypomnę, że my, przeciwnicy aborcji, działamy w ramach reguł demokratycznych. Jeżeli jesteśmy przeciwni aborcji, to zbieramy podpisy, zgłaszamy ustawy, lobbujemy do posłów, organizujemy legalne marsze polityczne.
Tak, żeby była zmiana w Sejmie. Ustawodawstwo.
Natomiast co robią działacze na rzecz mordowania nienarodzonych dzieci? Tak jak bojówki nazistowskie i komunistyczne napadają na katolików, profanują katolickie świątynie, odbierają katolikom, e, e, odbierają katolikom prawo do wolności słowa, do wolności wyznania, e, narzucając, chcąc ich zastraszyć e, i wymusić na nich przez zastraszenie e, zmianę poglądów.
Tak. Pomniki nawet profanują. Wyznania, co jest zgodnie z konstytucją.
To jest całkowicie antydemokratyczne, to jest ducha komunistyczne i nazistowskie. I to pokazuje antydemokratyczną tożsamość tego ruchu. I zamiast, zamiast ruchy proaborcyjne, zamiast działać w ramach reguł demokratycznych, czyli wygrać wybory i za pośrednictwem swojego rządu przeprowadzić ustawy, zamiast zbierać podpisy, to właśnie szerzą terror polityczny, który jest po prostu niedopuszczalny.
Tak. No czyli ta, ten symbol nazistowski, ta strzała, to, to, to jest, o wszystkim mówi i tyle.
I, i, I trzeba przypomnieć, że w Polsce jest wiele ruchów, które są niezadowolone ze swojej sytuacji, a nie, doprowa- a nie, nie stosują tak, takich terror, takiego terroru antydemokratycznego jak zwolennicy aborcji. Na przykład rolnicy, którzy teraz jest kwestia piątki, piątki dla zwierząt, niszczenia polskiego rolnictwa, mogliby być bardzo wkurzeni.
Dlatego po, tak. Tak, dla zwierząt, tak.
Czy oni napadają na lokale wegan?
A no właśnie, na kościoły, na wszystko nie.
Czy, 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 czy na przykład na siedziby partii ekologicznych?
Tak.
Nie, nie napadają, bo szanują.
Czyli to są demokratyczne strajki, bronią.
E, nawet, nawet tutaj trzeba przyznać, e, na przykład ekolodzy nie napadają wcale na e, e, synagogi lub meczety, pomimo tego, że te wyznania chcą e, uboju rytualnego.
A no właśnie, o.
A nawet już zażartuję, że fani disco polo nie napadają na koncerty chopinowskie, bo chcą, żeby było disco polo, a nie Chopin. Więc tutaj od wielu innych grup społecznych zwolennicy mordowania nienarodzonych dzieci powinni się uczyć, jak odnaleźć się w systemie demokratycznym.
A no właśnie. Ale nie odnajdą się, bo to są ruchy faszystowskie, no i tyle.
Tak, bo po prostu.
Oni są siłą, tak jak dawniej z P O niektórzy mówili, ulica i zagranica i koniec. I też jest, te ruchy są wspierane przez, przez Brukselę, no i tyle, i amen. Dlatego, drodzy Państwo, apel do nas, żebyśmy się nie zniechęcali.
żebyśmy bronili Kościoła, bronili wartości, nie, żebyśmy nie pozwolili się zniechęcić. Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był pan Jan Bodakowski.
Zachęcamy do lektury artykułów na portalu prawy kropka p l, a także w miesięczniku Moja Rodzina, który można dostać w urzędach pocztowych.
Tak jest. Dziękujemy bardzo. Szczęść Boże.